Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, że tak licznie przybyliście. Bardzo miło Was tu gościć. Zanim złożę Wam życzenia, chciałem podziękować za cały rok, który niezwykle ciężko pracowaliśmy. I chciałbym Wam życzyć szczęśliwych chwil na nadchodzący rok. Dziękuję.
Magicznych świąt, atmosfery tej niezapomnianej i tej wspaniałej, którą mamy raz do roku okazję mieć w swoich domach.